Pa, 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 pa. Jest ze mną Aleksandra Bulińska.
Dzień dobry.
Jest czerwiec, druga połowa czerwca 2024 roku. A to oznacza, <laughs> to po pierwsze i po drugie, to oznacza, że po 11 miesiącach <laughs> zamknęliśmy lata 40.
Jakimś cudem dożyliśmy.
w podcaście Ad Astra.
Masakra.
Pierwszy odcinek o latach 40.
Masakra.
pojawił się 10 lipca 23 roku.
Jesus. Masakra.
Robiliśmy to prawie rok. Jakby rozumiem, że mieliśmy rzeczy, że trochę nam się przez te matury też zrobiła malutka przerwa w trakcie, że mieliśmy jakieś rzeczy współczesne, mieliśmy tą serię z Lane, którą tutaj zrobiliśmy i też nie domknęliśmy, ale to jeszcze jakby przed nami, ale nie spodziewałem się, że tak długo będziemy z tymi latami się męczyć.
No ja na pewno się nie spodziewałam. Przecież to ja mówiłam, że prawdopodobnie w latach 40. niewiele tego będzie, nie?
Mhm. Że o, przejdziemy do 50., to tam się zacznie.
No.
Już teraz wiemy, że trzeba mieć bardzo sztywne reguły, zasady, ustalić sobie i trzymać się tego.
No.
Już jak będziemy wchodzić w lata 50., szanowni słuchacze, to już wiemy, że zrobimy, my tam postanowiliśmy, że 15 tytułów i to będzie 15 tytułów i koniec. I to będzie 30 tygodni i nic więcej jakby po prostu, ale to i tak zajmie nam, w sensie w 25 roku pożegnamy się z latami 50.
Mhm. No i to będzie walka o to, które tytuły zamieścić na tej liście.
Tak, a które zostawić na kiedyś jakieś dodatkowe rundy i powtórki, takie, no, będziemy jeszcze dyskutować tutaj w najbliższych tygodniach i ustalimy taką listę, z której będziecie wy zadowoleni i my będziemy zadowoleni, ale zróbmy sobie takie podsumowanie, ponieważ rok temu, <laughs> w zasadzie naprawdę rok temu, ponieważ w czerwcu 23 roku zrobiliśmy podsumowanie lat 30.
<laughs> Wow.
Mieliśmy odcinek,
O, ale się ładnie wstrzeliliśmy.
który się nazywał Lata 30. podsumowanie, Hollywood wkracza science fiction. Jakbym powiedział, że miałbym nazwać jakoś lata 40., to będę miał dużo większy, dużo trudniejszy jakby tutaj challenge, dużo większe zadanie przede mną, przed nami w ogóle jest, no bo to nie jest dekada hollywoodzka, to jest dekada, która historycznie jest czymś naznaczona.
Mhm.
<laughs> Tak więc no trochę trudno na nią patrzeć tylko i wyłącznie z perspektywy kultury, ale gdzieś ta kultura nam się miesza z historią i to było bardzo odczuwalne w latach 40.
Mhm.
To znaczy każdy ambitniejszy tytuł musiał poruszać dane wątki. Każdy nieambitny tytuł był nieambitny dlatego, że uciekaliśmy od tych poważniejszych wątków. Aleksandra zasypia w zasadzie tam po drugiej stronie. <laughs> Nie wiem dlaczego. Czy aż tak cię nudzę?
Nie, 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 nie. To po prostu długi dzień.
<laughs> Okej.
A ja wyglądam trochę martwo.
I Podsumujmy sobie w takim razie, jakie filmy robiliśmy przez ten rok z lat 40.
Mhm.
Przypomnijmy naszym słuchaczom, zaczęliśmy w 22 odcinku, a teraz nagrywamy 45. To trochę się tam wydarzyło przez te czasy.
Wow.
Mieliśmy Doktora Cyklopa, mieliśmy Krakatita, mieliśmy Milion lat przed naszą erą, mieliśmy Powrót niewidzialnego człowieka.
Mhm.
Mieliśmy Niewidzialnego człowieka japońskiego. Tytułu nie ośmielam się nawet tutaj.
Tomei Ningen Arawaru. O, tak to szło.
Arawaru. <laughs> The Invisible Man Appears.
Tomei Ningen Arawaru.
Taki był międzynarodowy tytuł. Mieliśmy Ducha Frankensteina, mieliśmy Dom Frankensteina, mieliśmy Man-Made Monster. W sumie bardzo ciekawy film, o którym czasami zapominam w ogóle, żeby go przerabialiśmy. Mieliśmy Black Friday. Mieliśmy tajemniczą wyspę radziecką, która zwróciła na nasz kanał na YouTubie uwagę rosyjskiego internetu.
<laughs> Chwilę grozy.
<laughs> Mieliśmy The Devil Commands, <laughs> mieliśmy Doktor Reno Secret, Sekret doktora Reno.
Mhm.
Mieliśmy Purple Monster Strikes i mieliśmy też Pana z innej gwiazdy, niemiecki film Der Herr vom anderen Stern oraz nagrywaliśmy jeszcze całkiem niedawno Dicka Bartona.
Mhm.
Dużo filmów przerobiliśmy tutaj, zupełnie innych, więc takie pytania, jakie tu zadamy, jest trochę bez sensu, ale co jest najważniejszym filmem z lat 40. i co powinien zobaczyć każdy? Science fiction oczywiście.
Hmm. Z mojej perspektywy, no właśnie, pytanie, jak rozumiemy najważniejszy? Czy najlepszy? Czy taki, który mi się najbardziej podobał? Czy taki, który uważam, że każdy powinien zobaczyć ze względu na jakąś tematykę?
To czekaj, po kolei, po kolei.
No.
Taki, który każdy powinien zobaczyć. Od tego zacznijmy.
Hmm. No ja bym powiedziała, że bez kilku z tych filmów człowiek się obędzie, ale nie no, w sumie tutaj Krakatit. Jakby Krakatit czy Krakakit? Krakatit, prawda?
Krakatit.
Dobrze. Krakatit. I to chyba jest w sumie odpowiedź na wszystkie moje pytania. I najlepszy, i najbardziej mi się podobający, i najważniejszy. Dlatego, że podejmuje też tematykę, która jest bardzo ważna, zwłaszcza w latach 40. z jakichś powodów. Jako drugi? Może Człowieka z innej gwiazdy? Ale no, podobne powody mimo wszystko, nie? Jak ty uważasz?
Czyli u ciebie jakby ten wątek, <clears throat> <laughs> Boże, wątek, jakby realia historyczne i próba konfrontacji z historią.
Mhm. Tak, ale też dlatego, że to są bardzo kompetentne filmy, po prostu.
To są bardzo kompetentne filmy. Krakatit jest zdecydowanie najambitniejszym, najbardziej dojrzałym Najbardziej eksperymentalnym, najbardziej awangardowym, wszystko filmem tej dekady, plus jest filmem europejskim, co bardzo fajnie kontrastuje z tym, jak podcast prezentował się w latach 30., gdzie był taki stricte hollywoodzki.
Tak. Mhm.
Natomiast dołożyłbym tutaj, bo o Krakaticie rozmawialiśmy dużo i też odsyłam do tego odcinka, pewnie tu też jeszcze kilka rzeczy powiemy.
Mhm.
Ja bym dołożył jako jeden z tych najważniejszych The Devil Commands. Wiesz?
O, okej.
Dlatego, że pokazuje, jak można pociągnąć dalej pomysły z lat 30., wykorzystując też nawet jakby tą obsadę tak bardzo, bardzo związaną w ogóle z kinem science fiction. To jest film hollywoodzki. To jest film teoretycznie duży, standardowy, tak? To jest standardowe kino science fiction, ale które bierze te wątki i mówi, dobra, robimy horror science fiction, tylko że ten film jest naprawdę niepokojący w tym wszystkim, co on robi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jest dużo lepiej poprowadzony, ma lepsze napięcie, jest już czymś, bym powiedział, daleko dojrzalszym od kina lat 30.
Mhm.
Tak.
Tak, ja się zgadzam, jakby to też był bardzo dobry film, też się go bardzo dobrze oglądało. No i mamy tam oczywiście tego szalonego naukowca, nie? <laughs> Ten non-stop powracający motyw.
Mamy te wszystkie wzorce, które nam się cały czas kojarzą z tym kinem do lat 50., aż zaczną spadać kosmici, pojawią się wielkie potwory, tak?
Tak.
Jakby właśnie
Tak, motyw inwazji.
że szalony naukowiec gdzieś w latach 40. dobijał już jakby do totalnego takiej, do granicy, już za dużo było tego, tak? No bo tych filmów o szalonym naukowców to w naszym podcaście było w ostatnim roku na pęczki.
<laughs> No.
I były takie bardzo już nowoczesne. Man-Made Monster też jest dla mnie bardzo fajnym filmem, bo jest ten motyw elektryczności.
Mhm.
Czymś, co moim zdaniem jakby tak było strasznie nieobecne.
Tak.
Okej, Frankenstein, tak? Wiadomo, że potrzebna jest błyskawica, ale to była błyskawica. A tutaj mamy to, że to jest elektryczność, ta nasza, taka ludzka i to płynie przez człowieka. Jest ten człowiek, który...
Man-made. <laughs>
Man-made. <laughs> Człowiek, który staje się już takim uosobieniem. Ja mam takie wrażenie, że to troszeczkę się też ziszczają marzenia dwudziestolecia międzywojennego, wszystkich awangardzistów i futurystów, nie? Człowiek, w którym płynie elektryczność.
Mhm. Mhm.
Że nadchodzi nowy wiek, nie?
No, to prawda. To prawda. No. W sumie, który, może też w drugą stronę idąc, których z tych filmów z naszej listy byśmy nie polecali? Które można sobie spokojnie odpuścić? Który byś dał na pierwszym miejscu do odpuszczenia?
Na pierwszym miejscu do opuszczenia. To jest akurat skomplikowane, bo mieliśmy dużo takich przypadkowych rzeczy, tak?
No.
Ktoś może powiedzieć Dick Barton, bo nie jest filmem science fiction.
Tak. Mhm.
Tajemnicza Wyspa, bo jest tylko na kanwach książki science fiction, ale w ogóle jakby po co, komu?
Mhm.
Black Friday, bo to jest kino mafijne i dlaczego to zaliczają w ogóle do...
Mhm.
Tak? To był Black Friday, ten mafijny?
Tak, to było to.
Okej. Dlaczego to jest gdziekolwiek zaliczane i tak dalej, i tak dalej.
Myślę, myślę i jednak trzeba powiedzieć, że ja połączę odpowiedź na pytanie, co byłoby świetną zabawą, z odpowiedzią na pytanie, co jest najgorszym filmem.
Mhm.
<laughs> Nie wiem, czy wiesz, gdzie się zbliżam już.
Okej.
Do takiej nieznanej wyspy się zbliżam z dinozaurami.
Prawdopodobnie. Tak myślałam.
Unknown Island z 1948 roku. Film legendarnie zły.
Tak.
To jest film, którego... To jest to taki ten paradoks. Nie polecam nikomu, polecam wszystkim.
No. <laughs> To prawda. Ja bym jednak wzięła tą Tajemniczą Wyspę, dlatego że to absolutnie jest film, który nic nie wnosi, jest kiepską adaptacją, jest nudny jak flaki z olejem.
Nudny, nudny.
A jesteśmy w stanie obejrzeć film, którego nie rozumiemy i być nim dość mocno zainteresowani, bo tak było.
Patrzcie, dwa odcinki takie mieliśmy, to był właśnie Tajemnicza Wyspa i Pan z innej gwiazdy, film po rosyjsku, film po niemiecku, które oglądaliśmy w ichnim języku, bez napisów, nie wiedząc nic, tylko tyle, co mieliśmy w streszczeniu na Wikipedii.
Tak. Tak. Tak, i ten drugi nas zachwycił, więc no dało się to zrobić. Ale tutaj nie, to było nudne jak flaki z olejem, to nie miało pomysłu. Okej, była fajna komnata, w której był Nemo z Nautilusem, koniec. Jakby na tym się kończyły wszystkie możliwe pozytywy tego filmu. Więc nie, no ja tego nie polecam. Dinozaury? Żeby zobaczyć, jakie to było złe. <laughs> To w tej wersji były te fatalne udźwiękowienie dinozaurów, prawda? To jest ta.
Nie, tylko nie, żeby nie było, zrobimy to, czy nie zrobimy. Nie, nie, nie będę tego robił, chociaż to też jest ostatnia okazja, żeby <laughs> to zrobić, żeby teraz wkleić tutaj te dinozaury.
Zrób to. Zrób to. Ja jestem tym takim diabełkiem na ramieniu.
Może chociaż w tło. Postaram się pamiętać, jak będę montował ten odcinek, że chociaż w tle tam gdzieś miały być te dinozaury, żeby teraz właśnie tam jęczały jak te dzikie małpy i żeby się ludzie zastanawiali, o co chodzi, ci, którzy nie są jakby zaznajomieni z lorem podcastu Ad Astra.
Mhm. Tak. Bardzo piękny dźwięk. Ja nie wiem, o co chodzi.
<laughs> To jest ten film. Powiedzmy jeszcze tutaj o jednym tytule, bo w ogóle nie dotykamy tego tytułu, a on się bardzo często pojawia między innymi na zestawieniu Sci-Fiista, portalu, z którym się żegnamy, bo ten portal jakby był ogarnięty do lat 40., a im dalej, tym jest troszeczkę tego mniej, już nie ma tych zestawień, a lata 50.
Hmm?
będziemy wykorzystywać sobie z innych źródeł, plus z własnego doświadczenia. My już wiemy mniej więcej, w co chcemy.
Głównie z własnego <laughs> doświadczenia, tak.
Tak, to troszeczkę inaczej. To te lata od 10. do 40. były latami, których się uczyliśmy wraz z rozwojem tego podcastu.
Hmm?
Porozmawiajmy też o Doktorze Cyklopie, to znaczy film, który jest uważany właśnie przez ten portal za najważniejsze kino science fiction tej dekady.
Mhm.
No my się z tym nie zgadzamy, owszem, ja jakby wiadomo, już powiedzieliśmy o tym, ale jak myślisz, dlaczego ten film jest według tego portalu tak istotny?
Mhm.
Prawdopodobnie przez ten motyw ze zmniejszaniem, bo to był ten film, prawda? Tam, gdzie były te małe ludki.
Tak.
No. Już czasami mi się mylą filmy.
Znaczy, to nie były małe ludki, to były wielkie scenografie.
Tak.
<laughs>
<laughs> No, ale wiadomo, o co chodzi, nie? Myślę, że dlatego, że ten efekt był na tyle dobrze zrobiony, że prawdopodobnie uznano to za coś wybitnego. A no to też był okej film. Umówmy się, nie? Jakby on nie był wybitnym kinem. Mieliśmy o wiele lepsze filmy na tej liście. Ale no rozumiem dlaczego. Poniekąd nie zgadzamy się, jak już powiedzieliśmy. No ale okej, jestem w stanie zaakceptować, że ktoś może uznać ten film za najważniejszy, nawet jeżeli ja się nie zgadzam.
Mhm. I ja przypominam, że tam był ten efekt z wielką sztuczną ręką, która na pierwszym planie się pojawiła jako rekwizyt taki jakby na jakimś dźwigu lub coś, a w tle się wklejało człowieka, który miał teoretycznie być gargantuiczny, tak?
No.
W tej perspektywie.
Tak.
Dużo fajnych rzeczy tam było tak wizualnie. No ale że to było oglądadło, no to wiadomo, że w naszych polonistycznych serduszkach musi przegrać z kinem ambitnym, z kinem wyższym.
Tak.
<laughs> Trzeba też podkreślić, że to jest w latach 40.
Mhm.
dostaliśmy też bardzo ambitnego, niewidzialnego człowieka, tak? Jakby markę, z której się nie spodziewaliśmy zobaczyć niczego dobrego. Jeżeli chodzi o te takie standardowe, sci-fiowe horrorki amerykańskie, uniwersalskie.
Mhm. Mhm.
To są uniwersalskie, prawda?
Mhm. Ale no, fakt faktem ten niewidzialny człowiek był dobry, ale amerykański, bo Tomei Ningen Arawaru to było złe.
Tak. No.
<laughs> To nie było dobre.
<laughs> Tak, chodzi mi o tego amerykańskiego, który nam pokazał, że w niewidzialnym człowieku kryje się taki potencjał psychologiczny bardzo, potencjał wyciągany później z filmów o niewidzialnych ludziach.
Ale patrz, jak tytuł pamiętam. Tak. Mhm.
Tego będzie jeszcze całkiem sporo.
Mhm.
Mnie się kojarzy ten film z Kevinem Baconem, Hollow Man. Nie wiem jak było po polsku, ale tam jest tak mocno to wyciągnięte, tak, że jeżeli jesteś niewidzialny, to będziesz przekraczała granice bardzo szybko.
Mhm. Ta moralność właściwie dla ciebie jest bardzo, bardzo elastyczna.
Mhm, stajesz się, uwaga, nietzscheańskim nadczłowiekiem.
Tak. I to jest bardzo fajny wątek, bo to można bardzo fajnie eksplorować w kinie.
Mhm. Więc będziemy tego mieli sporo w przyszłości. To była też dekada, która Frankensteina zaciukała totalnie, jakby to był najgorszy moment dla mnie w tym podcaście, jak postanowiliśmy, że na Halloween będzie dużo Frankensteina i przerobimy sobie aż 3 filmy kolejne z tej serii.
Igor.
Ja tam wewnętrznie umarłem przy tych filmach.
<laughs> Tak, jak chcecie posłuchać, jak brzmi Adam, jak marudzi, to włączcie sobie Frankensteiny. Igor z fujarką go pokonał. <laughs>
<laughs> Rzadko mi się zdarza mieć taki zły humor, ale mi się wydaje, że ja narzekałem jednocześnie śmiejąc się, że to było to. Nienawiść z uśmiechem na ustach, taka typowo nauczycielska, nie?
Mhm. Coś w tym jest.
Etykieta pozostaje, ale zmienia się już kontekst. <laughs>
<laughs>
Tak, i to był taki moment dla mnie trudny. No i mieliśmy też kilka filmów takich zupełnie nietrafionych. Między innymi Sekret doktora Renault czy Black Friday, które rozumiemy, dlaczego są na zestawieniach, ale które trudno wybronić w takiej holistycznej perspektywie jako podcast science fiction.
Mhm. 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 Ta. Są na tej liście dlatego, że my je wrzuciliśmy na tą listę, ale tak naprawdę równie dobrze moglibyśmy ich nie robić. Więc no. Nie wnoszą jakoś super dużo do kina science fiction.
Nie wniosły. Nie wiem, czy w ogóle lata 40. wniosły dużo do kina science fiction. Czy w ogóle jakiekolwiek kino w latach... Dobra, to jest ryzykowne. To jest bardzo ryzykowne, bo już tutaj idę za daleko, ale wydaje mi się, że dekada lat 40. zgodnie z tym, co podejrzewaliśmy, częściowo była też przeczekaniem.
Mhm.
Powielaniem pewnych wzorców, posuwaniem ich do przodu, pewnymi oczywiście ważnymi jakby dyskusjami społecznymi, historycznymi, które musiały się pojawić po 1945 roku, ale to wciąż jest takie, to jest moment przejściowy.
Mhm.
Z dawnego sci-fi'a do prawdziwego science fiction, ja bym powiedział. Ja bym tak zaryzykuję, że wraz z latami 50., jak pojawi się wizja wroga, który może się pojawić, obcego, który może wylądować i którego trzeba się bać.
Mhm.
I on zawsze może z nieba spaść. To takie bardzo zimnowojenne jest. Jakby to nie jest przypadek, że kino amerykańskie tak straszyło obcymi w latach 50., tak jakby, szanowni państwo, będziemy o tym rozmawiać.
Tak.
Ale kiedy się pojawia to, ten nowy wzorzec, pojawia się też to, co człowiek rozumie w ogóle przez science fiction. Jeden z wzorców takiego prawdziwych, takich super żelaznych wzorców science fiction. Potem będzie następny, czyli podróż kosmiczna człowieka, tak? Jakby to są chyba dwa takie najczęstsze. Człowiek w kosmosie i kosmici, którzy zlatują na Ziemię.
Mhm. Tak, dokładnie. Jeżeli myśleliście, że ja się do tej pory jarałam, to dopiero <laughs> zobaczycie, jak ja się będę jarać od lat 50. <laughs>
Ola tak zawsze obiecuje, ale no zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
A to są jedne z moich ulubionych filmów absolutnie, ukochanych. Ja już tylko czekam, już mi serduszko się wyrywa.
Ale ja też mam mnóstwo filmów. Ja jestem z kolei fanatykiem wielkich potworów. To będziecie tutaj słyszeć mnie podjaranego.
Mhm.
No i też czekam na tam przynajmniej 5 tytułów z tych lat 50. bardzo mocno. Musimy na zmianę robić takie rzeczy, które totalnie jarają mnie, totalnie jarają Olę, a potem te wspólne.
Mhm.
A mamy taki jeden wspólny, dość istotny z 54 roku, japoński.
No, taki mały, ambitny film.
<laughs> Takie coś, co w ogóle było dobre też na rozpoczęcie dekady. Kto wie, może to będzie następny odcinek właśnie.
Kto wie? Zobaczymy. <laughs>
No, więc ciekawe rzeczy będą się działy, na pewno w latach 50., ale już wiemy i teraz przynajmniej w porównaniu do zeszłego roku ja już nie mam złudzeń.
Mhm.
Lata 60. usłyszymy w podcaście Ad Astra w drugiej połowie 2025 roku. Jak to brzmi?
Mhm. No, to brzmi epicko. Trochę przerażająco, ale też obiecująco.
Brzmi trochę sci-fi? <laughs>
Ale jakby tak patrząc z perspektywy czasu na to wszystko, co już zrobiliśmy, to ja mam wrażenie, że to wszystko do lat 40. włącznie to jest tylko taka rozbiegówka. To, co mówiłem właściwie przed chwilą, nie do tego prawdziwego, już pełnoprawnego sci-fi. I no zrobiliśmy tutaj kawał dobrej roboty, omawiając to wszystko, ale wydaje mi się, że w końcu nie będziemy musieli usprawiedliwiać, że coś jest na tej liście, bo już nie będzie potrzeby.
Mhm. Jednocześnie teraz czas w końcu napiąć swoje mięśnie, przefleksować troszeczkę. Jest mnóstwo podcastów w Polsce, które dotykają tematyki science fiction i które analizują też te filmy. Zaczynamy robić te rzeczy, które te podcasty robią, ale w porównaniu z nimi, czy w przeciwieństwie do nich, u nas znajdziecie bardzo, wydaje mi się, dobre, takie kompleksowe opracowanie kina science fiction od lat zerowych do lat 50., które pokaże wam, jak można by było się przygotować do oglądania tej klasyki, właśnie do tych tytułów, które jakby są klikalne, których ludzie szukają na YouTubie, które być może ściągną nam nowych słuchaczy i tak dalej.
Tak.
Nikt tego w Polsce nie zrobił w taki sposób w podcast sferze. To znaczy oczywiście byli badacze, którzy zajmowali się całym science fiction, ale to byli naukowcy. A tak, żeby sobie usiąść przy mikrofonach i przez 2 lata oglądać te filmy i je komentować i starać się coś o nich nagrywać.
Mhm. Tak, żeby przez 2 lata robić właściwie wstęp. <laughs>
<laughs> No tak, no bo to był wstęp.
To jest intro.
Teraz zamykamy intro i zaczyna się podcast Ad Astra tak naprawdę.
Tak. No, dokładnie.
I to samo powiemy za rok, że teraz zamknęliśmy pierwszy rozdział, ale to jest tylko pierwszy rozdział, nie? Za chwilę lata 60. będzie ciekawie.
No ale to wszystko było potrzebne do zrozumienia, bo jakby ja zawsze powtarzam, że jeżeli chce się rozumieć to, co się dzieje w kinie później, to trzeba cofnąć się do początków i zobaczyć, z czego to wszystko wynika, nie? A to są
Jesteś humanistką i polonistką. Twoja praca polega na tym, że masz pokazać, że żaden wzorzec nie jest nowy.
te. Ad fontes. Cofamy się. <laughs> No jakby no, co ja poradzę? Możesz wyjść ze szkoły, ale szkoła nie wyjdzie z ciebie. Nic nie poradzę.
Tak, tak. Ale to uważam, że zrobiliśmy tę robotę.
No.
Jakby było to śmieszne i tak.
Tak, mamy dosyć bogatą bibliotekę.
Zrobiliśmy, co trzeba było zrobić. Poznaliśmy dużo przyjaznych nam postaci po drodze. I być może kiedyś tam jakby w tym świecie polskich nerdów science fiction podcast Ad Astra też będzie miał swoje jakieś tam istotne miejsce. A jak nie będzie miał, to i tak będziemy to robić.
Być może. Będzie nam bardzo miło.
Będzie nam miło, tak. Ale to nie tak, że my do tego dążymy, bo jakbyśmy do tego dążyli, to pierwszy odcinek byłby o obcym, a drugi odcinek byłby o Jezus, nie wiem, co takiego byłoby jak Obcy.
<laughs> Absolutnie nie. Odysei, bo trzeba jakąś klasykę wrzucić.
Obcy, Gwiezdne Wojny, Odyseja i jeszcze z dwa tytuły tego kalibru.
Interstellar, bo coś współczesnego.
O, Interstellar, Marsjanin.
O, no i tak, to by było to.
No. My chcieliśmy inaczej. Od samego początku mówiliśmy, że chcemy inaczej. Czy spodziewaliśmy się w 2022 roku, że dopiero w 24 na wakacje będziemy w zasadzie kończyć to, co miało być taką rozbiegówką, wstępem? Nie. Bawiliśmy się dobrze. Jak wiecie, lubiliśmy wkładać te rzeczy współczesne. Zrobiliśmy w tym czasie trochę ciekawego anime, byliśmy w teatrach.
Mhm.
<laughs>
Tak.
Gadaliśmy o Lemie. No, sporo rzeczy się działo, jakby nie byliśmy zamknięci w tym, ale no cały czas coś gdzieś tak było na karku, nie? Że trzeba wrócić do lat 40.
Mhm.
i iść z programem, nie? Dość off-topu, to też się tak często pojawiało.
Tak, no, trzeba być konsekwentnym. Ale czasami ten off-top był potrzebny, bo człowiek był zmęczony tym materiałem, wbrew pozorom.
Mhm. Żeby podcast jakby nie tracił swojej atrakcyjności potencjalnej, musieliśmy robić to w ten sposób i tak żeśmy sobie tym naszym takim, to był taki krok rodem z Duny, co na piaskach, co oni tak, wiesz, jak oni podróżują.
Mhm. Mhm.
To my tak samo się poruszaliśmy, tak, <laughs> z naszymi filmami i z naszym podcastem.
O, tak.
No to cóż, jakby przez następne tygodnie w podcaście Ad Astra masa fantastycznego science fiction.
Mhm. Naprawdę fantastycznego.
Mhm. <laughs> Aż ciekawie, to śmiesznie tak powiedzieć po tym roku, nie? Gdzie było, no dobra, no za 2 tygodnie film z lat 40., a potem zaczyna się odcinek, obejrzeliśmy film.
Mhm. <laughs>
<laughs>
Ale to już jakby jest trochę motto Adasy, że no obejrzeliśmy film. Był to film. <laughs>
Obejrzeliśmy film i był to film, ale no często się na tym w zasadzie mogłoby kończyć rozmowa, a my jeszcze staraliśmy się półgodzinną jakby jakąś dyskusję z tego wyciągnąć, nie?
To prawda.
Jakieś wątki, jakieś odczyty, jakaś interpretacja, analiza.
Tak. Ale nie zawsze było to łatwe.
Nie. <laughs> Nie zawsze było to łatwe. No więc, no cóż, obejrzeliśmy wiele filmów. Nazywamy się Podcast Ad Astra. O, może właśnie, bo to teraz za miesiąc, za 2 miesiące ludzie zaczną się powoli cofać. I naszą misją jest obejrzenie przynajmniej tak pobieżnie całej historii kina science fiction. Robimy to już od 2 lat i na to wygląda, że będziemy robić przez następne 20.
Mhm. <laughs> No, tego jest tyle, że możemy tutaj siedzieć i siedzieć i siedzieć i robić. Co mnie bardzo cieszy.
Tak. Tak.
A jak już myślisz, że wszystko widziałeś, to trafiasz na dziwny węgierski film science fiction będący luźną adaptacją Lema i zastanawiasz się, co robisz ze swoim życiem.
A jak już skończysz, to się okaże, że można zrobić rundę drugą. Nazwiemy to Ad Astra 2.0 i będziemy lecieć od początku i będziemy oglądać filmy, których nie oglądaliśmy w danych dekadach.
O. No.
Ale to też fajne, tak co miesiąc przeskakiwać z dekady do dekady i tak w styczniu robić lata zerowe, uzupełnianki, w lutym 10, w marcu 20 i tak dalej.
<laughs> Mhm.
To byłby spoko.
To byłoby spoko.
Nieistotne. Zobaczymy, co tam się będzie działo. Słyszymy się w następnej dekadzie. Za 10 lat, szanowni słuchacze. Czy coś się zmieni w podcaście? Nie, szata graficzna zostaje ta sama. Nie robimy żadnego wielkiego boom.
Nie.
Wszystko jest po staremu i my też będziemy po staremu. My wakacyjni, odświeżeni, no, znowu szczęśliwi na to wygląda.
Tak. Ale to jest ta stara, ta sama dobra Adastra, więc jak wrócicie do Adastry, to tak jakbyście włożyli już te takie znoszone kapcie. Wiecie, że powinniście je wyrzucić, ale są zbyt wygodne.
Okej? <laughs> Nie wyrzucajcie nas.
<laughs>
<laughs> Zostawcie nas.
Ale bo to nie wyrzucicie ich, bo miłość jest w tych kapciach, no.
Okej.
To nie było pejoratywne.
Okej, piękne to było w takim razie. No to trzeba zakończyć tylko w jeden sposób.
Tak.
Przez 40 trudy.
Do 50. gwiazd.